Szkoły w Andrychowie i w Wadowicach przy wsparciu burmistrza Wadowic, pana Bartosza Kalińskiego, zapraszamy Państwa do wspólnego odśpiewania pieśni papieskich.
I przygarniając do siebie.
Uroczystość, na której możemy doświadczyć śpiewu piosenek religijnych oraz ogólnej celebracji dnia urodzin papieża, bo właśnie osiemnastego maja na świat przyszedł Karol Wojtyła. Do miasta zjechali również politycy wielkiego kalibru. Była Beata Szydło oraz cała jej świta. Łukasz Kmita, Mariusz Krystian, Filip Kaczyński. Internauci pod poprzednim postem byli podzieleni. W komentarzach czytamy: lepsi oni niż ekipa z Brukseli, śmiech na sali. Tyle w temacie. Znowu się przykleili obcy do gminnej imprezy. I PiS i K O. Całość wydarzenia pozostawiamy pod ocenę wam, czytelnikom. Postawimy tylko pytanie, czy moralnym jest robić kampanię do Europarlamentu na urodzinach wielkiego Polaka.